Czcigodny księże kustoszu, drodzy bracia w kapłaństwie, drogie siostry i bracia zakonni, konsekrowane osoby, kochani bracia i siostry. To rzeczywiście wielki i piękny dzień, kiedy przynosimy relikwie świętego ojca Stanisława Papczyńskiego z Góry Kalwarii, z jego sanktuarium, z miejsca, gdzie pracował dwadzieścia cztery lata, żył i gdzie jest pochowany, tutaj do sanktuarium Matki Bożej, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła drugiego. A czynimy to we wspomnienie błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Wiele świętych osób dzisiaj nam towarzyszy i wielu świętych wstawia się dzisiaj za nami, abyśmy z tej uroczystości wyszli przemienieni, odmienieni, abyśmy my choć trochę postąpili w kierunku świętości, bo do tego ostatecznie jesteśmy powołani. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że niewiele może łączyć wymienione te postacie, a jednak poczynając już od błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, wiele razy mówił o świętym Stanisławie Papczyńskim i o założonym przez niego zgromadzeniu księży Marianów Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dzisiaj chcę zacytować kilka jego wypowiedzi sprzed pięćdziesięciu lat, bo wtedy my, Marianie, obchodziliśmy trzysta lat od naszego założenia. Teraz to już ponad trzysta pięćdziesiąt lat. To, od czego pragnę zacząć, to słowa Ewangelii. Oto Jezus mówi: Ojciec sam was miłuje, bo wy mnie umiłowaliście i uwierzyliście, że wyszedłem od Boga. Ojciec was miłuje, bo wy umiłowaliście i uwierzyliście. Miłość jako swego rodzaju centrum naszego życia, jako klamra, która spina wszystko. W życiu błogosławionego Stefana Wyszyńskiego było takie wydarzenie, kiedy powstanie warszawskie toczyło się, on był poza Warszawą i był kapelanem A K. I wtedy wiatry od Warszawy przynosiły palące się resztki różnych papierów. Jeden z nich dotarł do nóg błogosławionego Stefana Wyszyńskiego. On wziął je, wziął tę kartkę w rękę i przeczytał: będziesz miłował, aby miłować. I on tego rzeczywiście się uchwycił. Jego życie było skoncentrowane na miłości. Kiedy doświadczał wielu prześladowań od władz komunistycznych, powiedział: nigdy nie osiągną tego, abym ich znienawidził. Będę ich miłował. Ojciec Papczyński, kiedy zakładał Zgromadzenie Księży Marianów, powiedział, że to właśnie miłość ma być centrum ich życia. Napisał w Norma Vitae, czyli w regule życia, w dziełku dla noworodzącego się zgromadzenia. Apostoł narodów bardzo dobrze porównał sługę Bożego, nie pałającego prawdziwą miłością, do miedzi dźwięczącej i cymbału brzmiącego. Osiągnięcie życia wiecznego i wartość zasług polega bowiem na miłości. A więc wszystko u was niech dzieje się w miłości. I dalej. Co dotyczy wzajemnej miłości, niech ten spośród was wie, że jest droższy boskiemu majestatowi, kto będzie uważany za bardziej wyróżniającego się we wzajemnej miłości. Niech każdy pamięta, że duszą jego instytutu jest miłość i na ile od niej się oddali, na tyle też oddali się od życia. Głosząc kazania do ludzi świeckich, mówił też ojciec Papczyński znowu o miłości jako centrum spajającym całe życie. Rozważ te słowa świętego Pawła. Gdybym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, niczym jestem. To tak samo jakbyś powiedział, człowiek bez miłości, zakonnik bez miłości jest cieniem bez słońca, ciałem bez duszy, po prostu niczym. Miłość jest duszą, światłem, życiem zakonów i każdej ludzkiej społeczności. Dlatego ten, kto niszczy miłość, to tak jakby niszczył życie, jakby gasił światło, jakby uśmiercał duszę.
Kochani, miłość miała być najważniejszą wartością, najważniejszą ideą, centrum życia zakonnika, ale też każdego świętego. I to centrum, miłość, ojciec Papczyński odnajdował w Najświętszej Maryi Pannie, a szczególnie w misterium jej niepokalanego poczęcia. Doskonale to uchwycił w swojej wypowiedzi błogosławiony Stefan Wyszyński w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Powiedział tak: Sługa Boży Stanisław wiedział, że trzeba narodowi wskazać służebnicę pańską Maryję, aby go skupić i utrzymać przy Bogu. Dlatego też gorąco zachęcał do czci Matki Bożej, a szczególnie do uwielbienia jej niepokalanego poczęcia. To jest pierwsze wskazanie, które nam zostawił. Rzeczywiście misterium niepokalanego poczęcia dla ojca Papczyńskiego było czymś, co, co całkowicie nim zawładnęło. To właśnie ku czci niepokalanego poczęcia ojciec Papczyński założył zakon Marianów. Ze względu na niepokalane poczęcie nosił biały habit. Każdego dnia nakazał odmawiać zakonnikom godzinki ku czci niepokalanego poczęcia. Dlaczego? Bo zobaczył, że Bóg, czyniąc Maryję, zachował ją od grzechu, ale napełnił ją też Duchem Świętym. A więc najpierw Bóg Ojciec umiłował Maryję przed wiekami, zapragnął jej jako matki swego Syna, a dalej przygotował ją na wypełnienie tego powołania, a ona cudownie odpowiedziała na dary w niej złożone. Kochani, to niepokalane poczęcie, oczywiście na inny sposób, ma się dokonać w nas. Święty Ojciec Stanisław mówił, że my stajemy się świętą świątynią Boga na wzór Maryi, kiedy przyjmujemy chrzest święty. I dalej, kiedy pozwalamy Bogu, aby w nas działał. Bo tak jak Maryja, tak każdy z nas został przez Boga umiłowany przed założeniem świata. Każdy z nas został wybrany, obdarowany łaską, obdarowany konkretnym powołaniem. A teraz mamy przywoływać Ducha Świętego, aby to powołanie wypełniło się w nas. Tak jak się wypełniło w Maryi i jak się wypełnia w niej aż do tej pory. My mamy na jej wzór stawać się niepokalani, piękni, święci. A więc nie tylko mamy powstawać z grzechów, ale też napełnieni Duchem Świętym mamy się bronić przed grzechem, aby w niego nie wpadać.
Dalej znowu kardynał Stefan Wyszyński. Drugim zadaniem programu Sługi Bożego Stanisława jest modlitwa za zmarłych, która przypomina nam, że jesteśmy nie tylko dla tej ziemi, ale dla żywota wiecznego. Uczniom swoim i członkom zakonu kazał ojciec Papczyński modlić się za zmarłych. W modlitwie tej idzie nie tylko o to, aby ich wesprzeć, ale przede wszystkim, aby pamiętać, że nie mamy tu stałego mieszkania, ale oczekujemy innego, mieszkania w niebie. Kiedy zastanawiamy się, dlaczego ojciec Papczyński przykładał tak wielką wagę do modlitwy za zmarłych, to możemy wymienić przynajmniej trzy powody czy argumenty. Najpierw czytał to w Piśmie Świętym, że zaprawdę chwalebną rzeczą jest modlić się za zmarłych. Dalej sam widział wielu umierających i zmarłych. Wtedy przez Rzeczpospolitą przetaczały się wojny, wtedy wielu cierpiało głód, wielu cierpiało z powodu chorób. I w ciągu kilkudziesięciu lat populacja Rzeczypospolitej spadła o połowę. Więc ojciec Papczyński wiedział, że wielu z tych ludzi odchodzi nieprzygotowanych i należy się za nich modlić. Ale trzecim powodem, dla którego zachęcał do wspierania zmarłych, były wizje, które miał. On przechadzał się w czyśćcu wraz z Najświętszą Maryją Panną i kiedy powracał z czyśćca, zawsze zachęcał swoich braci, ale też ludzi świeckich do wytrwałej modlitwy za zmarłych. Chcę przytoczyć dwa fragmenty z jego pisma na ten temat. Niewątpliwie najskuteczniej modli się ten, kto chcąc dostąpić miłosierdzia Bożego, świadczy je człowiekowi. Jakie zaś może być większe miłosierdzie niż okazane zmarłym, od których nie oczekujesz żadnej nagrody? Ci, którzy to czynią, na pewno przygotowują sobie nieśmiertelne życie. I dalej. Najwyższym przejawem miłości jest wstawianie się do Boga o uwolnienie dusz znajdujących się w płomieniach czyśćcowych, albo wspieranie ich jałmużnami lub niesienie im pomocy różnymi innymi sposobami. Po prostu bezbożnym i bez serca jest ten, kto nie wzrusza się ich mękami i nie niesie pomocy cierpiącym, choć może to uczynić.
Trwając przy niepokalanym poczęciu i przy Maryi, święty ojciec Stanisław modlił się za zmarłych, ale też niezwykłą pomocą otaczał żywych. Pragnął zbawienia każdego z tych, do których był posłany. Tak mówi znowu kardynał Wyszyński o ojcu Stanisławie. Oto trzecie wskazanie. Jednym z zasadniczych zadań posłannictwa zakonu i zgromadzenia księży Marianów jest nauczanie prawd wiary, katechizmu i religii. Ojciec Stanisław starał się prowadzić człowieka do spotkania z Bogiem, do spotkania z Chrystusem, do tego, abyśmy się uchwycili naszego Pana, tego, który jest drogą, prawdą i życiem, abyśmy Jemu się całkowicie oddali, a więc nauczał, ale też sprawował sakramenty, uwalniał od grzechu i napełniał łaską. Wezwanie, aby oddawać się Chrystusowi, jest niezwykle aktualne również dzisiaj. Ojciec Stanisław wołał tak: smucisz się? Wzywaj Jezusa, a pocieszy cię. Atakują cię? Wołaj Jezusa, a obroni cię. Pragniesz być zbawiony? Kochaj Jezusa, naśladuj Go, czcij. Jezus jest Zbawicielem. Jesteś ubogi? Biegnij do Jezusa, a wzbogaci cię. Jesteś nagi? Proś Jezusa, a przyodzieje cię. Jesteś chory? Błagaj Jezusa, a uzdrowi cię. Osaczają cię wady? Jezus jest Panem cnót. Jesteś pełen grzechów? Jezus przyszedł zbawić grzeszników. Zobaczcie, niezależnie w jakiej sytuacji się znajdujemy, niezależnie czy w zdrowiu, czy w chorobie, w pomyślności, czy niepowodzeniu, zawsze mamy uciekać się do Jezusa, bo w Nim jest źródło życia, w Nim jest wszystko. A więc misterium niepokalanego poczęcia jako centrum i trzy zadania dla zakonu: szerzyć kult niepokalanego poczęcia, modlić się za zmarłych i prowadzić ludzi do Boga, do zjednoczenia z Bogiem. Ale tutaj, w tym sanktuarium, też niezwykle patriotycznym, niezwykle mocno nastawionym na to, aby się modlić za naszą ojczyznę, chcę jeszcze i ten element wspomnieć u świętego ojca Stanisława.
Tu może dłuższy fragment, ale dla tych, którzy za czasów ojca Stanisława zajmowali się sprawami publicznymi. Właściwie każdy z nas i każdy z polityków mógłby wywiesić sobie te wezwania u siebie w pokoju i każdego dnia je sobie przypominać. Słuchajmy. Najchwalebniejszą rzeczą umysłu szlachetnego jest poświęcenie sprawom publicznym swego majątku, a nawet życia. Wszyscy, którzy marzą o zapewnieniu sobie nieśmiertelności, powinni przejąć się tą szlachetną myślą, że przez Rzeczpospolitą należy rozumieć coś, czemu warto całkowicie się oddać i poświęcić. Narodziliśmy się nie dla samych siebie, ale dla ojczyzny. Nie jest obywatelem ojczyzny ten, kto żyje tylko dla siebie. Chociaż z trudem da się powiedzieć o kimś, że żyje dla siebie, jeżeli nie żyje dla nikogo innego. Prawdziwych mężczyzn nam trzeba, a nie nic poni, nie mętów społecznych. Dajcie ojczyźnie Polaków, nie pachołków. To jest dajcie ludzi silnych, odważnych, zdolnych do wielkich wysiłków, zaprawionych do walki, przygotowanych do brania udziału w naradach. Zobaczcie, jak aktualne i mocne wezwanie na dzisiaj. I kończy ojciec Stanisław: tego, abyś i ty był taki, oczekuje i domaga się ojczyzna. Idź dalej śladem, którego się trzymasz, i bierz na siebie coraz większe obowiązki, a osiągniesz jeszcze większą nagrodę chwały i jedności. Zgromadzenie Księży Marianów zawsze angażowało się w sprawy ojczyzny. Z tego powodu po powstaniu styczniowym car zlikwidował Zgromadzenie Księży Marianów, zamknął wszystkie domy, a zostaliśmy stłoczeni tylko w jednym. Również dzisiaj wstawiamy się nieustannie za naszą ojczyznę. Święty Jan Paweł drugi również pięćdziesiąt lat temu powiedział o Marianach tak. Jest to najstarszy zakon i jeżeli chodzi o zakon, to chyba jedyny, który powstał na ziemiach polskich, wtedy kiedy przez ziemie polskie rozumiało się wielkie państwo polsko-litewsko-ruskie. Dlatego też fakt Marianów przypomina nam o tej wielkiej wspólnocie, która była olbrzymią siłą historyczną.
Przypomina nam ten zakon o tej wielkiej wspólnocie, wspólnocie czy to narodowej, czy wielonarodowej, Rzeczpospolita trzech narodów, o wspólnocie także i duchowej. To zachęta dla nas, aby modlić się o nawrócenie Rosji, o pokój na Ukrainie, o to, abyśmy tworzyli nową Europę, nową Rzeczypospolitą, zjednoczoną wokół Chrystusa. Kochani, to jest fragment tego przesłania, które daje święty ojciec Stanisław, fragment, który daje nam dzisiaj w tym cudownym sanktuarium Matki Bożej Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła drugiego we wspomnienie błogosławionego Stefana Wyszyńskiego. A więc najpierw, aby centrum naszego życia była miłość, abyśmy nieustannie napełniali się, przyjmowali Bożą miłość do nas, a dalej, abyśmy miłowali Boga i miłowali drugiego człowieka. A dalej wedle tych szczególnych zadań, które ojciec Stanisław stawiał, mamy zachwycić się misterium niepokalanego poczęcia Maryi i go uchwycić. Mamy przyjmować łaskę, przywoływać Ducha Świętego, aby nas napełnił swoją mądrością, swoją mocą, swoimi darami. Mamy się modlić za zmarłych i mamy nieustannie odwoływać się do Chrystusa. Zobaczcie, program dla nas. Zostaliśmy obdarowani przez Chrzest Święty. Bóg wybrał nas do wiary, ale teraz pragnie naszej odpowiedzi na tę łaskę, którą w nas złożył. Ojciec Papczyński widział to bardzo jasno, w jaki sposób iść ku Bogu, ku Bogu, który jest miłością. Powiedział tak: niech Przenajświętsza Trójca sprawi, byśmy osiągnęli ten cel, dla którego zostaliśmy stworzeni, odkupieni i powołani do wiary. Niech sprawi, abyśmy na tym bardzo niebezpiecznym i bardzo burzliwym oceanie życia nie narazili się na katastrofę utraty życia wiecznego, lecz abyśmy dotarli do portu najbardziej upragnionej szczęśliwości. Pod kierunkiem kapitana Chrystusa, gwiazdy przewodniej Maryi, wioślarzy aniołów i wiatrów wstawiennictwa świętych. Tu w tym miejscu, dzisiaj, może też szczególnie w czasie procesji pokutnej, przywołujmy wstawiennictwa wszystkich świętych, a pośród nich świętego Ojca Stanisława, abyśmy dopłynęli do portu zbawienia, abyśmy doszli do domu Ojca i tam razem ze świętymi mogli wychwalać Boga na wieki. Amen.